Amerykańskie słodkości to prawdziwa rozpusta. Aby osłodzić Wam dzień, przygotujemy dzisiaj whoopie pie, czyli czekoladowe ciastka z kremowym nadzieniem. Lubicie czekoladę?
Czekolada, czekolada, czekolada.
Przygotowanie ciastek rozpoczynamy od wymieszania następujących składników. Jajka, masło i cukier.
I możemy mieszać?
Mieszamy.
Ej, moja była do ciebie.
<laughs> Ale nie bitwa, dziewczyny, tylko mieszamy energicznie.
Żeby było ładnie.
Żeby było ładnie. No musi nam powstać taka super fajna masa. Dolewamy maślankę.
I mogę teraz ja?
Dawaj.
Po kolei.
Proszę bardzo. I teraz chwilę, Ola.
Ja mam dużo energii, dużo.
Dlaczego? Bo jest pewnie mnóstwo czekolady.
Tak, bo ja tak robiłam, tak.
Takie koła.
A ty tak. Nie.
Kakao,
Fu, kakao. Fu, kakao.
mąka
Mąka? Nie lubię mąki.
i proszek do pieczenia, soda i sól.
Soda? Jaka soda?
Wiecie co?
Kakao.
Mama wam wymiesza, bo ja widzę, że wy musicie zjeść te ciastka, żeby nabrać energii, prawda?
Tak. Mogę spróbować, bo mam już i tak.
No próbuj.
Okej, też.
No i co?
Pyszne.
W końcu coś pysznego.
Mama, to smakuje jak kakao prawdziwe.
No bo to jest prawdziwe kakao. Takie prawdziwe, prawdziwe. Patrzcie, mamy już masę. I teraz ja potrzebuję waszych pięknych rączek.
Czarna. Takie brudne?
Takie brudne? Będą jeszcze bardziej brudne. Proszę, rączki tutaj do mnie, tak, wystawiamy. I teraz tak, mama daje masę, a wy robicie kulki. I tutaj piękne kulki.
A może być małe? A taka może być? A taka?
No nie, to musi być kula. Jak wygląda kula?
Tak. Tak.
Jak? Tak? Tak wygląda kula?
Tak. Tak.
No piękna jest.
Ubrudziłam cię.
To proszę tutaj układać te kule, bo zaraz wstawiamy do piekarnika. I ostatnia. Ostatnie dwie. Super. Uformowane kule pieczemy przez 20 minut w 180 stopniach.
Tego stary możemy iść.
W czasie, kiedy ciastka się pieką, przygotujemy szybki krem maślany.
Piekarnika.
Tak, pieką się w piekarniku. Dosłownie dwa składniki. Masło i cukier puder. To wszystko umieszczamy w misie miksera i miksujemy do powstania gładkiej, puszystej masy. Ubijamy krem. Ciastka upieczone, masło i cukier pięknie połączyły się w krem. Więc co, dziewczyny, teraz będziemy robić?
Tuczyć!
Tuczyć się! <laughs> Będziemy się tuczyć. Będziemy wykańczać nasze ciastka.
Nie, tuczyć.
Podajcie mi ciastka.
Daj.
Dawać. Mama będzie nakładać masę, ok?
Moja.
To będzie raj. Prawdziwa rozpusta. Zobaczcie. Pam.
O, popatrzcie!
Wow!
A wy tego nie możecie zjeść.
<laughs>
Muszą. Ej, ale...
Kto tego nie może zjeść?
No, wy.
Ale oni sobie przygotują. Zobaczą nasze odcinki, sobie przygotują, prawda? To ja nakładam masę, a wy robicie klaps.
Co to jest laps?
No tutaj, pach, klaps.
Laps.
Ja!
Pach plas. Popatrzcie, hamburger.
Ciastkowy? Dziewczyny, to co? Po ciastkowym hamburgerze.
Tak. Bum! Bum.
Tuczymy.
Mama!
Mmm.
Mama! Mama!
Mmm.
Mother!
Smakuje ci?
Mi ta masa najbardziej.
Każdy znajdzie coś dobrego.
Papa! Papa!
Ten i inne odcinki możecie znaleźć na stronach telewizja tvt.pl i ociastko.pl. Miłej rozpusty.